Cześć, witajcie. Dzisiaj ze sklepu mam przed sobą pokrowiec od byDome Team Feeder. Pokażemy, jak bardzo jest pojemny, bo to jest naprawdę wydajny pokrowiec, mieści się w nim naprawdę dużo. Jest to czterokomorowy pokrowiec, 165 cm długości. Mam przygotowane trzy kije, bardzo mocne od byDoma, do tego kołowroteczki Longcast. Wędki to są Master River, seria Master, to akurat mamy River, ale mamy też Master Carp. Także bierzemy taki mocny komplet i pakujemy, nie? Mamy jedną wędkę, wszystko swobodnie się zamyka. Nie ma żadnego siłowego wrzucania wędek tutaj. Druga wędeczka, tu akurat mieliśmy wersję 4,20 długość, też bez problemu wchodzi. Tak jak widzicie, każda jedna wędka ma taki duży kołowrotek. Są naprawdę duże kołowrotki. Mamy już trzy wędki, jak widzicie, wszystko swobodnie wchodzi. Mamy czwartą wędkę. Też swobodnie się zamyka, nie ma żadnego przeciążenia. Skibek mówi, że jeszcze flaszkę tu możemy wsadzić. Jak widzicie, jest jeszcze tutaj sporo miejsca, także to nie jest nic na chama wciśnięte. No i tyle, co mogę powiedzieć. No polecam. Polecam naprawdę mocny, wydajny pokrowiec. I to tyle. Do zobaczenia na następnym filmiku ze sklepu. Cześć.
Nie na dzisiaj, na jutro.